Kochane dzieci, drodzy rodzice, chciałbym rozpocząć to słowo od, moi drodzy, pewnej historii. Historia chłopca, który miał na imię Krzysiu. Czy jest to jakiś Krzyś? O, bardzo dobrze. Może właśnie taki Krzysiu jak wasz kolega, który siedzi sobie tutaj w ławce. Krzysiu mieszkał w bardzo dużym domu. Miał dość zamożnych, czyli bogatych rodziców. Miał swój pokój, w którym mieściło się wiele różnych rzeczy. Mieszkał na pierwszym piętrze, bo na dole był salon, była kuchnia, łazienka, jeden pokój sypialny, a na górze były trzy sypialnie. W jednej spał on, w jednej jego siostra, a w jednym rodzice. Była jeszcze garderoba i dwie łazienki, no bo zawsze rano kłótnia była o to, kto pierwszy i ile w tej łazience może być. A więc e, Krzysiu mieszkał sobie w tym domu, chodził do szkoły, tak jak i wy, każdego dnia, ale kiedy wracał ze szkoły, to zawsze w tym domu był jakoś tak sam. Rodzice wracali późno z pracy, e, więc no tak było mu jakoś tak smutno. Siostra była starsza od niego, więc niespecjalnie się nim nie interesowała, miała swoje sprawy, no jeszcze miała chłopaka, więc wiadomo, głowa zawrócona i serce również. Krzysiu wracał więc ze szkoły, coś próbował zjeść, trochę się może przespać, coś oglądał na swoim tablecie, ale tak myślał sobie, no czegoś mi brakuje. No czegoś mi brakuje tak naprawdę. I pewnego, pewnej niedzieli, kiedy był na mszy świętej w kościele, w swoim parafialnym kościele, usłyszał w kazaniu, że wszędzie do wszystkich domów, mieszkań, pokoi, każdy wierzący człowiek powinien zaprosić Jezusa. Kiedy wrócił, tak myślał, jak to zaprosić Jezusa, to znaczy, co on tu będzie z nami mieszkał? Mówię, chyba nie, to chyba nie o to chodziło. Ale ponieważ było mu smutno, jak wracał z tej szkoły, bo nikogo nie było w domu, przez cztery godziny nikt się nie zjawiał, więc pomyślał tak, dobrze, Panie Jezu, to ja Ciebie zapraszam do mojego domu. Zapraszam Cię do salonu na dole, możesz być też w kuchni, nawet do łazienki możesz wejść. Bardzo proszę. Dół jest dla Ciebie. I Pan Jezus mówi, dobrze, Krzysiu, od dzisiaj zamieszkam u Ciebie. Kiedy przyszedł wieczór, dało się do drzwi usłyszeć taki dźwięk.
O tej porze? A, dobra, wyjdę. Schodzi po schodach, szybciutko zbiega. Chwyta za klamkę, a, otwiera drzwi. I dostaje fangę prosto w twarz. I zobaczył tylko czarny ogon. O nie. Tak, to my się bawić nie będziemy, Panie Jezu. To ja Cię zapraszam do mojego domu. Proszę, żebyś mieszkał w moim domu, a ten przychodzi i mi robi o. Widzisz, no widzisz, co mi robi? A Pan Jezus mówi, Krzysiu, zaprosiłeś mnie tutaj, tylko tutaj. Mhm. Poszedł Krzyś do swojego pokoju i myśli, jak to znaczy, to znaczy, gdzie by mnie jeszcze zaprosić? No, przecież zaprosiłem już tutaj na dole, wszędzie Pan Jezus może chodzić, wszędzie może być. Co On jeszcze ode mnie chce? A może On chce, żeby, żeby to... Tak, na pewno tego chce. On chce, żeby mieszkać też w pokoju mojej siostry. I pewnie w pokoju rodziców na górze. Panie Jezu, to znowu ja, Krzysiu. <clears throat> Chciałbym Ci powiedzieć, że zapraszam Cię serdecznie do pokoju mojej siostry i do pokoju moich rodziców na górze. Pan Jezus odpowiedział, dobrze, Krzysiu, chętnie. Następnego wieczoru słyszy się następujący dźwięk. Hmm, która godzina? Późno. Ale dobra, zbiegam. Krzysiu zbiega po schodach na dół, otwiera drzwi i dostaje pam! Znowu w twarz. I widział tylko czarny ogon. O nie, tego to już naprawdę, Panie Jezu, za dużo, żebym znowu dostał w nosa. A więc zbiega ponownie na górę i mówi, Panie Jezu, zobacz, widziałeś mnie, schodzę, Krzysiu, no, wiesz, powiedziałeś, że mam tutaj mieszkać, w tych pokojach. Mhm. Czego ja jeszcze nie zrobiłem? Wrócił do pokoju i myśli, czego ja jeszcze nie zrobiłem? Czego? Nie, to niemożliwe. Nie mam tak nieposprzątane w pokoju. To niemożliwe, żeby nie do mojego pokoju, a w życiu skarpetki leżą. Tutaj jakieś śmieci, tutaj chipsy mi się poruszyły, tam mi się wylała Coca-Cola. No nie, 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 to, nie to. Na pewno tego nie chcę. Nie chciałby tego widzieć, co ja tam mam. A na biurku? O rany. A jakby otworzył szafę? O nie.
Ale to jest jedyny pokój, gdzie jeszcze, jeszcze nie mieszka. No to może, no może jednak zaprosić. Ale będę musiał pokazać wszystko, cały bałagan, wszystko będę musiał pokazać. Jak ja wypadnę w jego oczach? Źle wypadnę. Nie, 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 nie zaproszę. Ale jak nie zaproszę, to znowu on przyjdzie i wiadomo co. Nie otwierać. Nie otwierać. No to jest jakiś pomysł, żeby nie otworzyć. Hmm. Właśnie. Dobrze. Ja, niech będzie. I Krzysiu podejmuje decyzję. Zaproszę Pana Jezusa do mojego pokoju, a niech tam raz kozie śmierć. Tego wieczoru słychać oto następujący dźwięk. O tej porze? Chwila, moment. Nie, nie, tak. Czyżby to on? Krzysiu zbiega po schodach na dół, skręca, otwiera drzwi i widzi tak wykierowaną sobie w siebie pięść i słowa. O, sorry, pomyłka. Historia jak historia. Niespecjalna, ale dość prawdziwa. Jak myślicie, o co chodzi Panu Jezusowi? Ale każdy, kto wie, podnosi rękę, nie ma tłumu, tylko mówi to, co chce powiedzieć jedna osoba. Proszę.
O zaproszenie go do swojego serca.
Ale on go do serca zaprosił. Ale tak po trochu. Prawda? Trochę na dole, trochę do siostry, trochę do mamy i taty. Tylko na koniec zostawił sobie co? Siebie. On wszędzie Pana Jezusa zaprosił, tylko nie do siebie. I co się działo? Kiedy człowiek, zobaczcie, zaprasza Pana Jezusa, ale tak naprawdę nie bierze Go na serio, czyli na poważnie. Nie bierze na poważnie na przykład modlitwy. Nie chce mi się modlić, to się nie modlę. Nie bierze na poważnie na przykład niedzielnej mszy świętej. Nie zapraszam Cię, Panie Jezu, bo mam ważniejsze rzeczy w głowie i na głowie. To zobaczcie, otwieramy drzwi komuś innemu. I temu komuś bardzo zależy na tym, żeby zniszczyć nasze życie. Że on zrobi wszystko, żeby nam się życie nie udało.
Jak się psuje samochód, to gdzie idziemy? Do mechanika, tak jest. Jak nam się psują zęby, to gdzie idziemy? Do dentysty. A jak się nam psuje życie, to gdzie idziemy? Do Jezusa. Bardzo dobrze, do Pana Boga. Jak się psuje człowiekowi życie, to sobie przypomina, że przecież ja nie zaprosiłem Pana Jezusa w to najbardziej ukryte miejsce. I muszę wam powiedzieć, że ten Krzysiu odkrył, że ma ogromny bałagan w swoim pokoju. Ale ten bałagan w jego pokoju to jest tak naprawdę bałagan w głowie, bałagan w sercu. I kiedy przychodzisz do konfesjonału i klękasz do spowiedzi i mówisz: Panie Jezu, mam straszny bałagan w głowie. Wiele razy słyszałem w konfesjonale, jak dorośli mówili: nie radzę sobie w życiu. Proszę księdza, ja po prostu sobie nie radzę. I kiedy dzieci mówiły różne swoje grzechy oczywiście, ale czasami ktoś przychodzi i powie coś takiego, co nawet mnie dorosłego zupełnie zbije z tropu. Na przykład powie coś takiego. Teraz nikogo z was tu nie zdradzam, spokojnie. E, nie mówię kto. E, więc na przykład powie coś takiego. Proszę księdza, ja chyba nie umiem kochać. Ja mówię, co to znaczy dla ciebie? Miałem takiego, taką spowiedź takiego chłopca małego, bo ja nikogo nie słucham i nie umiem sobie z tym poradzić. Jak to mówię, nikogo nie słuchasz? A mamy? A, tam mamy. A tata? Proszę księdza. A w szkole? O, tam to dopiero. Zobaczcie, przyszedł z problemem. On wie, że ma bałagan w głowie i ma bałagan w sercu i że musi zaprosić Pana Jezusa, żeby ten bałagan pomógł mu posprzątać. I spowiedź jest właśnie szansą dla mnie i dla ciebie, żeby posprzątać swoje serce. Jeśli nie zaprosimy Pana Jezusa, to diabeł chętnie przyjdzie i zamieszka. Ale jak On cię wprowadzi, wierz mi, będziesz miał tylko kłopoty. Nic dobrego z tego nie będzie. Tylko kłopoty, bo On jest specjalistą od kłopotów. I zobaczcie, wy w sobotę odnowiliście przyrzeczenia Chrztu Świętego. Czyli wybraliście Pana Jezusa jako najważniejszą osobę w swoim sercu, w swojej głowie, w swoim sercu, w swoim życiu.
Czyli powiedzieliście, Panie Jezu, mieszkaj we wszystkich pokojach, łącznie z najbardziej zabałaganionym pokojem, jakim może stać się moja głowa i serce. Ja Cię zapraszam w to wszystko, byś pomógł mi się uporządkować, bo nie umiem sam tego zrobić. Czyli wybieram Jezusa. Mówię, wybieram Ciebie, Panie, wybieram Twoją miłość, wybieram Twoją Ewangelię, wybieram modlitwę, wybieram niedzielną mszę świętą, wybieram różaniec. Pewnie, że nie wszystko od razu, bo nikt nie jest w stanie od razu wszystkiego wypełnić, ale chcę, żebyś Ty był najważniejszy w moim życiu, żeby mi się nie przytrafiła historia Krzysia. Jesteście bardzo wdzięcznymi słuchaczami. Wiecie o tym? Tak? Dobrze. A chłopcy? Jak tam nasz Krzysiu? Widzę, że dobrze uśmiecha się, czyli w porządku. Bardzo Wam dziękuję. Amen.